Witam, witam serdecznie u mnie w kuchni i dzisiaj właśnie Ciebie zapraszam na wspólne gotowanie ze mną. Jak widzicie, tutaj jest wkładka. Jak nie trudno się domyślić, będzie to jakaś zupa. Lub po prostu używajcie wywaru, może być i drobiowy. U mnie na takich ogonach wieprzowych. Kilka większych ziemniaków, 4-5 ziemniaków oczywiście potem będą pokrojone w kostkę. No i tutaj bohater dzisiejszego dnia, czyli botwinka, czyli dzisiaj wspólnie zrobimy sobie wiosenną zupkę z botwinką. Ja tutaj mam suszone warzywa, oczywiście możecie używać świeżych warzyw, wiadomo. 3 większe ząbki czosnku, jeżeli nie lubicie, można pominąć. I tu jakaś taka dobra łyżka mrożonej jakiejś natki, chyba pietruszki albo selera, czyli sobie nastawiam. Tutaj jak widzicie mam kilka listków laurowych, usoliłam sobie to lekko. Mięsko się ugotowało, wyjęłam je z garnka i teraz będziemy gotować po kolei warzywka. Botwinka, jak widzicie, pokrojona, tak do połowy liście skroiłam, ziemniaki już w kostkę, śmietana 3 łyżki, będziemy ją potem hartować. Tutaj ta łyżka natki i tutaj przyprawy, już Wam mówię jakie. Ten czosnek, jak widzicie, sól, łyżeczka soli, łyżka kucharka, 2 łyżki tej suszonej jarzynki. Tutaj mamy kminek, łyżeczka, pieprz ziołowy, pieprz prawdziwy również po łyżeczce, no i ten czosnek. To wszystko będzie szło do garnka. Tutaj się, widzicie, gotuje ten wywar. W pierwszej kolejności pójdą tutaj ziemniaczki. Trzeba je podgotować po prostu. Wrzucam sobie, brak mi rąk, zaraz Wam pokażę. I tak, ziemniaki już mam wrzucone. Teraz one się pogotują z 15 minut. Teraz sobie wsypiemy, jak się podgotowały ziemniaki, to po prostu w nasze przyprawy warzywka. Każdy używa przypraw jakie lubi, ja pokazuję Wam jakie ja akurat daję. Niech się to gotuje i będziemy potem dodawać naszą botwinkę pokrojoną. Tak Wam pokazuję na raty, bo po prostu brakuje mi rąk, nie mogę na statywie postawić.
Ziemniaczki już widzicie ładnie się podgotowały i przychodzi pora na dodanie właśnie botwinki. Dodam sobie właśnie tą botwinkę i dodam jeszcze do tego, kochani, łyżkę octu lub możecie dać sok z pół cytryny, żeby troszkę zakwasić tą zupę lub jakiś inny ocet jabłkowy, jak macie. No i tak się prezentuje po wrzuceniu ta botwinka. Teraz gotujemy około 10 minut, żeby ta botwinka właśnie nam zmiękła i nic nie pozostaje potem, jak po prostu zahartować śmietanę i dodać ją tutaj do naszego garnka z zupą po prostu. Bierzemy sobie troszkę płynu oczywiście i zahartowuję po prostu, żeby się śmietana nie zważyła, i potem wlewam, myślę, że z chochelkę tego wywaru tutaj dam do śmietany. Już widzicie, mam śmietanę wymieszaną z wywarem i teraz ją wleję do garnka. W garnku ze śmietaną zupka prezentuje się tak. Jeszcze chwilę, z 5 minut pogotuję i można po prostu podawać. Jeżeli ktoś chce, można sobie jakąś fajną kiełbaskę jeszcze wkroić i na talerzu wygląda to w ten sposób. Ja jeszcze dałam troszkę suszonej natki pietruszki. Można sobie dać kilka kropelek octu, jak ktoś lubi. Już Wam mówię, jak smakuje. Jest zupka bardzo, bardzo gorąca, ale też bardzo ładnie pachnie. Także jak mówiłam, jeżeli chcecie, to możecie sobie jakąś jeszcze wędlinę wkroić. Wiadomo, najlepiej taka zupka smakuje na jakimś po prostu mięsku. Niekoniecznie musicie dawać ogony, możecie jakieś żeberka dać. Jeżeli ktoś nie preferuje mięsa wieprzowego, może dać sobie jakieś mięsko drobiowe. Najważniejsze, żeby po prostu na czymś ugotować nasz wywar. A ja się żegnam i życzę udanego gotowania. Pa, kochani.